Nasi przodkowie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku pokazali, jak to zrobić, a my nawet nie umiemy tego odpowiednio upamiętnić i nagłośnić i zbudować choćby odpowiedniego pomnika. Jest budowany kościół w Radzyminie wotum wdzięczności, ale chyba niewielu o tym wie. Pozostaje zadanie, zadanie do wykonania. Zauważyć też należy, że obaj nosicie imię nawiązujące do wielkich poprzedników świętych, Andrzeja Boboli i świętego Jana Pawła drugiego Karola Wojtyły. Trzeba zatem wspólnie z czcicielami świętego Andrzeja Boboli podziękować publicznie świętemu Andrzejowi za wstawiennictwo oraz przyjąć Andrzejową ofertę pomocy i publicznie prosić o jego wstawiennictwo za Polską i za Polakami. Kiedy, jeśli nie teraz? W czasie, gdy jest tyle zagrożeń, potrzeba